Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z otwierania kalendarzy adwentowych. Dzisiaj mamy dzień dwudziesty już. Takie małe okienko w Horse Club. A w dzisiejszym okienku marchewki. Mieliśmy już marchewki w tym drugim kalendarzu i nie mogło ich zabraknąć w tym, bo przecież to kalendarz z Horse Clubu, więc konie przecież kochają marchewki. Więc w sumie wiedziałam, że muszą się tutaj gdzieś pojawić. No, mieliśmy też już jabłka, całą kiść, więc marchewki też powinny być i oczywiście się przydadzą, jak zawsze. Dla mnie, jeśli chodzi o te akcesoria, to nigdy za wiele marchewek czy jabłek. No, mam, myślę, wystarczająco skrzynek, żeby też się tam popakować. I różne też inne miejsca z akcesoriami. Teraz kalendarz farmerski. Okienko dwadzieścia mamy tutaj, też takie małe. Ciekawe, czy tutaj będą te widły. W dzisiejszym okienku mamy kocyk, taki brązowy w kratkę. I ogólnie to taki kocyk był kiedyś do kojca dla kota. Bodajże w kalendarzu adwentowym Schleich dwa tysiące szesnaście w Horse Clubie. To było już dawno temu, więc w zasadzie mam teraz dwa takie kocyki, ale z tego co widzę, to ten jest chyba trochę większy. Nie wiem, może tylko takie moje złudzenie. Ale no już taki kocyk widziałam, więc on ogólnie właśnie pasuje do kojca. Choć tutaj w naszym kalendarzu nie było kojca, więc w takim razie pasuje do naszego legowiska. Ale nie trzeba go tam wkładać, można też używać na pewno osobno. Tak po prostu, dla pieska czy kotka. Więc takie oto dzisiaj akcesoria. Myślę, że bardzo fajne i przydatne do różnych rzeczy. Marchewki oczywiście dla koni albo dla kozy czy innego zwierzaka. A kocyk, no też dla zwierzaczków. Może też być jako obrus czy kołderka, no w sumie jak chcecie tego używać. Dla koni to jest trochę małe, Więc raczej bym tego nie wykorzystała. Jedynie właśnie na jakiś obrusik na stół. No, ale dla mniejszych zwierzaków na pewno jako taki kocyk. Więc to będzie wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Niewiele nam zostało już okienek. Tak dokładniej to cztery. Wczoraj chyba źle powiedziałam, że zostały nam cztery okienka, a powinnam powiedzieć wczoraj, że zostało pięć okienek, a dopiero dzisiaj zostały cztery do końca. Więc tylko tak się poprawiam. Dzisiaj na pewno zostały cztery okienka do końca. Może niestety, ale ja się cieszę, że zbliżamy się do tego dwudziestego czwartego okienka, bo po prostu chcę je już otworzyć i zobaczyć, co tam będzie. Liczę, słuchajcie, na osiołka w dwudziestym czwartym okienku, a w drugim kalendarzu na źrebaka. I myślę, że zgadłam, że na pewno te figurki tam będą, więc już nie mogę się doczekać i po prostu czekam na tą Wigilię. Dajcie znać, czy wy też czekacie na Wigilię i na przykład możecie napisać w komentarzach, co chcielibyście dostać pod choinkę, bo może macie jakieś swoje wymarzone <laughs> rzeczy, które chcielibyście mieć pod choinką. Chętnie poczytam, co tam takiego macie i może akurat wasze marzenia się spełnią właśnie tego dwudziestego czwartego grudnia. To tyle. Pa, pa!